Witam wszystkich, ja jestem Żabeł. Dawno mnie nie było, dawno nie nagrywałem. Nie wiem, czy jeszcze będę wracał do moich ostatnich serii, ale od razu bardzo chciałbym przeprosić, dlatego że byłem po prostu zbyt leniwy i nie chciało mi się nic nagrywać. Zaczniemy sobie grać w Hollow Knighta. Hollow Knight, nie będę ukrywał, grałem już w tą grę, całkiem sporo grałem w tą grę i wydaje mi się, że jest całkiem fajna, więc chciałbym, żebyście zobaczyli po prostu, jak ja osobiście, jak ja się denerwuję przy tych wszystkich bossach po raz kolejny. No ale wydaje mi się, że będziecie mieli przy tym dużo szczęścia, więc nie będę już przedłużał i zaczniemy nowego save'a. Nie będę tego czytał, bo mi się tak zbytnio nie chce. Jeśli chcecie, to możecie to czytać. Wszystkie... Znaczy, czy ja będę wszystkie cutscenki pomijał? Nie, wydaje mi się, że nie będę wszystkich cutscenek pomijał. Chociaż to nie ma cutscenek. Są niektóre cutscenki. Cutscenek nie będę pomijał, ale będę pomijał dialogi. O, można tak to powiedzieć. Ja wam wszystko dam tutaj na spokojnie obejrzeć. Mamy grę. Tylko sobie w sumie pójdziemy, albo nie będę spoilerował. Bo ja tam za bardzo spoileruję chyba niektórym. Zacznę grać w taki sposób, żeby nie spoilerować innym. O, nie. Jeszcze do końca nie pamiętam, jak się w to grało. Dobra, trudno się mówi. Będziemy grać od początku, tak? Dawno nie grałem w Hollow Knight.
Nie wytrzymałem. Pamiętam, jak za pierwszym razem robiłem ten parkour. Wkurzałem się całkiem w taki sam sposób, jak się wkurzam teraz. Ogólnie to wyszedł ten Hollow Knight Silksong, więc pomyślałem, że zagranie w tego Hollow Knighta teraz i później oczywiście jak przejdziemy tego Hollow Knighta, to będę grał w Silksonga, bo Silksonga też kupiłem. No, nie będę ukrywał, że Silksonga też przeszedłem. To może niektóre osoby wkurzyć, że gram w gry nie nagrywając ich. Chociaż nagrywanie i samo granie bez nagrywania, obie rzeczy sprawiają mi taką samą frajdę, więc to nie jest zbyt wielka różnica, nie? Nie. Chociaż teraz tak sobie tak myślę, to w sumie to, wiecie, nie będzie tych pierwszych emocji, tak jak zazwyczaj to były te pierwsze emocje, te przeżycia. Teraz tego nie będzie, teraz to w sumie będę tak już, wiecie, wiedział wszystko. Chociaż nie robiłem fantonów, nie robiłem niektórych fantonów, bo tak, nie robiłem czwórki i piątki, za bardzo, za bardzo się wkurzyłem, więc możemy spróbować jeszcze zrobić Panteona czwórkę i piątkę na tym save'ie. Nie ukrywam, że to będą... O kurde. O kurde. O kurde. Nie ukrywam, że to będzie mnie wkurzało całkiem. No ale co mogę powiedzieć, nie? Zrobimy szybkiego parkura. W sumie niektóre osoby to... Wiem, że będę im spoilerował niektórym osobom, na przykład to, że wiem, że gdzie jest jakaś lokalizacja bossa i że wiem, gdzie iść na dokładnego bossa, ale nie pamiętam wszystkich bossów. A no tak, tutaj powinien spaść. Nie pamiętam wszystkich bossów, więc niektóre bossy będę spoilerował, niektóre bossy nie będę spoilerował. Wiem na pewno to, że wiem, gdzie jest False Knight i False Knighta postaram się pokonać dzisiaj. I w sumie pokonując tego False Knighta skończymy odcinek na razie. Nie, co miałem powiedzieć? A dobra, trudno. Nawet mi się przynajmniej to powiem.
I co w ogóle nie wiem, czy dźwięk się dobrze nagrywa, czy ogólnie wszystko się dobrze nagrywa. Ale to będę się starał to zmienić. Wszystko tak. Powinno być z odcinka. No, będę po prostu eksperymentował z tym, tak? Mamy swojego pierwszego bencha. O kurde, co zrobiłem? A. Mamy Fury of the Fallen. Pierwszego charma. Schodzimy na dół. I teraz tak. Nie chciałem tego tak speedrunować, bo ogólnie gdybym grał po raz pierwszy, to bym tego nie speedrunował aż tak bardzo. Ale sam fakt, że ja w tę grę już grałem, będzie po prostu pokazywał, że się na wielu rzeczach znam i nie będzie to takich pierwszych przeżyć. Ja co mogę powiedzieć, nie? Trudno się mówi. Z innymi grami to nie będzie tak samo, spokojnie. Wiem, że na pewno będzie tak z Silksongiem i z Hollow Knightem. The Foresta też całego przeszedłem, więc w sumie to będzie też tak w The Forestie. Bo The Foresta przeszedłem z moim kolegą. Nie, nie na tym save'ie, spokojnie, nie na tym save'ie, co to był w odcinki, tylko na innym save'ie. O kurde, jak ja tym nie obrywałem, to ja nie wiem. O, mamy tam swojego pierwszego robaczka. No, postaram się w sumie pokonać tego Hollow Knighta, ja tych Hollow Knighta. No, The Hollow Knighta na pewno będę o, zaspoilerowałem. Znaczy nie, znaczy będę się starał pokonać dzisiaj Force Knighta. To będzie mój cel. W sumie to nawet myślę, że miniaturka będzie się nazywa, no, tak jak planuję ją nazwać. Nie, nie. Czy to jest moje pierwsze chyba oberwane od NPC-ta? Od komara. Nie wytrzymam. Ty, bo ja nie pamiętam, co to jest za miejsce. Albo nie, dobra, pamiętam chyba. Chyba pamiętam, ale to się zobaczy. Może idę w dobrą stronę, może idę w złą. Czas pokażę, tak? A nie, to jest chyba dobra, dobra droga. Albo nie?
Nie, no to musi być dobra droga, nie? Kurde, teraz sobie tak myślę, że jak pójdę na... Ty, ja robię speedruna tej gry. Ja robię speedruna tej gry. To mi się nie podoba trochę. Ja nie chciałem robić speedruna takiego. No ale mówi się trudno, tak. Później nie będę speedrunował, jak będę miał walkę z Absolute Radiance albo z wszystkim innym. Później to będą już tortury. Na razie jest git. Na razie nie ma co się stresować. Chyba. Nie, ja za to przegrałem, więc nie. Nie w tę stronę. Nie. Nie, nie. Na razie jest git, spokojnie, później to ja się będę chociaż... Ja się cieszę, że ja się będę denerwował. Nie, ja się nie powinienem cieszyć z takich rzeczy. To później będą tortury, na razie jest git. Mamy pana robaczka, jakby ktoś nie wiedział. U niego można... U niego się zazwyczaj dostaje niektóre rzeczy. Nie. Jak się zdobędzie odpowiednią ilość robaczków, to się dostanie jakieś inne rzeczy, ale jak się zdobędzie tak jednego robaczka, to zazwyczaj dostaje się tylko hajs. Nie, ja to speedrunuję. Ja nie wiem, czy ja to Ja nie wiem, czy ja to powinienem nazwać speedrun. Speedrunuję Hollow Knighta, czy jak?
Chocole correctis.
Dobra, w dół. Nie. W dół, tak, w dół. Walka. Dobra, walka, walka. Jednak nie pamiętam, jak się w tą grę gra. Jednak nie pamiętam. Więc jest spokojnie. Jest git. Albo pamiętam? Pamiętam. A, pamiętam, jak mi to kiedyś sprawiało problem. Ja pierdzielę. Teraz to jest nic. O, tam jest maska. A, nie mogę tam się dostać. Jupi. Tam są money, money. Muszę tam iść.
Sama taka gra, w sumie jak widziałem, sama taka gra z kolegami, czyli jak są dwie osoby, jak jakieś dwie osoby rozmawiają, to jest o wiele lepsza atmosfera i jest więcej gadania. Ale teraz jak ja gram tak sam, bez żadnej innej osoby, to w sumie to jest trochę nudno się tak wydaje. No spokojnie, później chyba będzie lepiej. Chyba. Jak będę walczył z jakimiś innymi bossami, to na pewno będzie lepiej. Czy ja idę w dobre miejsce? Nie. Tak. O. Mogę się od nich. Mogę się od nich odbić, ale na próżno. Dobra, to idziemy po prostu taką drogą. Do Hollow Knight chyba się dostaniemy, nie? Tak, dobra, jesteśmy przy The Hollow Knight. Tak, Hollow Knight. Znaczy, The False Knight, ja pierdzielę, ja już o The Hollow Knightie myślę. Ja już o The Hollow Knightie myślę. Tak, ja robię tego. Ja robię... Jak to się nazywało? Speedruna. Po prostu ja robię speedruna, przynajmniej tak mi się wydaje. Jak chcecie, to sobie możecie oczywiście zatrzymać te dialogi. I na spokojnie przeczytać. Mamy mapę. A no tak. Zapomniałem. Nie. Nie, jest robicie ze mnie. Ojej, no ja będę musiał walczyć z Nightmare Pingwinem. Ja nie pamiętam, jak się z nim walczyło.
<sighs> Bapanada.
Nie mamy wystarczającego hajsu. No co robię dopiero?
<sighs> Bapanada.
Okej, to dobre biorę. To jest bardzo dobre, bardzo opłacalne. Przyda mi się to później.
Idziemy za walkę z Hollow Knightem. W sumie nie wiem, czy jak pokonam tego Hollow Knighta, to skończę. Ledwo co czas minęło, od razu już 15 minut minęło. W sensie, u was to może być trochę krócej, bo mogę wycinać niektóre momenty, ale u mnie jak to nagrywam, to już jest 15 minut. 15 minut nagrywania. Ja mniej więcej nagrywam tak 25-minutowe odcinki, więc wydaje mi się, że walka z The False Knightem, z The False Knightem, czy po prostu False Knightem? Z False Knightem jest odpowiednia. Chociaż kurde, ja tak bardzo nie chciałem speedrunować tej gry. Ja myślałem, że to będzie takie mniej do zespeedrunowania, chociaż no tych pierwszych wrażeń z gry się już nigdy nie doznam. Tutaj będzie potrzeba Crystal Dasha, już zaspoilerowałem. No ale co, trudno się mówi. Mogę, ja pierdzielę, ja już do Silksonga chciałem powiedzieć. Ja powiedzieć, że mogę robić tylko bez crestów, ale w Silksongu są cresty, tutaj są czarne. A to są tulsy i cresty w Silksongu. I tutaj będziemy mieli False Knight. A nie, jeszcze nie. Najpierw musimy zrobić parkour. Tutaj będzie False Knight. Na początku takie zwykłe NPC-ty. Później będziemy próbować wydostać. Jest False Knight, pierwszy boss. W sumie to pokażę niektórym osobom, które oglądają po raz pierwszy, które mają po raz pierwszy jakąkolwiek integrację z tą grą, czyli ją oglądają, że tutaj nie ma co się stresować, walcząc z tym bossem, bo on nie jest nawet aż taki ciężki. Ten mini boss nawet nie był ciężki. Chociaż jak pierwszy raz grałem, to sprawiał mi całkiem problemy. O kurde. Czy ja go zrobię na no-hita? Ta, zrobię tego bossa chyba na no-hita. Chociaż nie powinienem tak, no, tak dobrze grać, jakkolwiek bym to ujął. Właśnie. Chciałem też nagrywać odcinki z Robloxa. Z Robloxa by się przydało nagrywać odcinki, bo ja bardzo lubię grać w Robloxa. Jest bardzo... Dobra, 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 dobra. Mój kolega będzie się teraz śmiał, że nie zrobiłem bossa na no-hita. Mój kolega się będzie śmiał, że nie zrobiłem bossa na no-hita. Jeśli on nie napisze w komentarzu, że ten beka by nie zrobiłeś bossa na no-hita, to będzie jakiś cud. To będzie jakiś cud, przysięgam, przysięgam.
Dobra, pokonany. Co mówiłem? Roblox. Lubię nagrywać odcinki z Robloxa bardzo. W sensie nie nagrywałem jeszcze nigdy w Robloxa, ale bardzo chciałbym nagrać coś z Robloxa. Więc ogólnie lubię grać w Robloxa, tylko że zazwyczaj jak gram w Robloxa, to tego nie pokazuję, że to się nagrywając. Więc w sumie to już trochę długo trwa ten odcinek. Na razie jest taki lightowy, taki początkowy odcinek. Jak zawsze. Kurde, trochę długo nie nagrywałem. Chociaż trochę. 6 miesięcy chyba, to 6 miesięcy to nie jest trochę. To jest aż. Chociaż wiadomo, jak to wygląda, jak człowiek jest leniwy, to nic nie chce. Nie chciałem nic nagrywać. Idziemy do Dirtmouth. Może jutro? Dobra, robię tak. To każdy odcinek, tak mniej więcej do trzeciego odcinka, czy każdy odcinek będę musiał walczyć z jakimś bossem. Do trzeciego odcinka, albo na przykład do czwartego, nie wiem. Bo już rozmyślam, jakiego bossa by tu pokonać. W sumie. Z jakim bossem by mi się fajnie grało.
<sighs> Bapanada.
Weźmiemy sobie kompas. Bardzo, bardzo dobry charm. Jeden z moich ulubionych charmów. Kiedy ja blokuję w końcu do Asha? Jak... O, znowu zaspoilerowałem. Nie, ja już nie mogę spoilerować, bo to jest okropne. Spoilerowanie. To co, na tym momencie grę na razie będziemy kończyć. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało, czy coś mogę w ogóle poprawić, czy jak. Ja się będę żegnał. Pa.